Witamy w pierwszym odcinku Dni i Noce w Minecraft. Dominika, przedstaw się.
Jestem Dominika sto dwanaście, a tu jest moja koleżanka Brzanka. Dzisiaj za, y, pokażemy, jak przetrwać na na przykład takim odludziu z jednym drzewkiem. Nic więcej dookoła.
No dobra, to sadzonki zbieraj doma. Ja zetnę drzewo.
Co ja mam te kwiatki zbierać?
No i stawiać, żeby było więcej drzewek. Ja mam jedną. To zaraz, zaraz crafting table zrobię.
Ale co ja mam zbierać? Przecież i tak nic nie mam.
Kurde. Tu menu items wyłączę. <laughs>
O!
Dobra, gdzie stawiamy crafting table? Dobra, tutaj niech będzie.
Ja zrobię nam piękne wejście do naszej.
Ej, Doma, masz jakieś sadzonki?
Nie, tylko trzy kwiatki żółte.
Dobra, to ja mam jedną sadzonkę.
No to zasadź drzewo.
No.
O Jezu, masz trochę drewna, żeby kilof zrobić?
E, nie. Trzeba posz...
Nie masz nic drewna?
W ogóle. Wszystko na patyczki zrobiłam. <laughs>
Daj patyczki.
Trzymaj, poczekaj, połowę ci dam, dwanaście. Tutaj leżą se.
A dlaczego ty wszystko te patyczki zrobiłaś?
No poczekamy se spokojnie.
No. Trzy godziny później. Ja to wykopię, tak?
<laughs> Pewnie kamień ręką albo patyczkiem.
O, wykopałam!
Ło! Poszło jedno. <laughs> Jaki cud.
A teraz drugie się biorę. Czekaj, czekaj.
Ale tu owieczek nie ma, nie będziemy mogły mieć łóżeczek. Ani świ- nawet świnek nie ma.
Nie ma?
A potwory są.
Ojeju.
Dobra, to użyję cheatów, biorę monster spawner świnek.
Przepraszamy za cheaty, ale nasza koleżanka już się nie może powstrzymać.
<laughs> Trzeba mieć mięcho, świeże mięcho. Dobra, gdzie go kłaść?
Nie wiem, tam będziesz...
Gdzieś dalej. To, o.
I zrób monster spawner owiec, wiesz, najlepiej.
No ale nie ma.
Jest świnka.
A po co nam mięso? A, potwory, no tak.
No właśnie. Na przykład, dobra, to
Zrobię nam piękną miejscówkę
w skale. Tak jakby.
z ziemią.
Poczekaj, ja zabiję świnkę. Będzie mięcho. Nie, nie, świnko, nie pływaj! Świnko, nie pływaj! Świnko! O, mam, mam jeden stek. Huh. I druga się urodziła. Hm. A drzewko nadal se stoi.
Mogłaś się postawić bliżej wody, wiesz?
Ale nie, tak też urośnie. Jezus, jakie A D H D. Ja dziękuję.
To ma D H D.
No ta świnka. O!
<laughs>
Dwa sta- dwa schabki dała. To drzewo chyba już nie urośnie. Zaraz tutaj.
Brzanka, chodź, tu mam ładną miejscówkę. O! Z wyjściem na wodę, która nam się wlała.
O! Tak? No, no.
O,
Czekaj, a tutaj. O, o hejka. <laughs>
o okienko mamy. No nie zostawiaj tego.
No ale je, jakie będą szkielety? A nie, one w wodzie nie pływają.
No, przynajmniej światło będzie.
Świnko, wypadł od tego drzewko. Od tego drzewko. Jezus. Drzewko będzie se rosło nad nami. Dobra. To ty kamień kopała? A nie. Jeszcze tu.
I nosek. Czemu nie możecie zrobić, żeby woda była?
Dobrze, to można... Weź crafting trzeba wziąć. Ja wezmę. Już musimy się przygotować przed tą nocą.
No.
Świnia, chodź tu.
Kałamarnice towarzyszą.
Świnia, nie uciekaj.
A gdzie ona jest?
Stój tu, siad!
No ale weź ją zabij, no bo jak nam zwieje, to już kolejna się nie odrodzi. A.
A gdzie ty masz ten monster spawner?
No tam, tam, tam dalej. Żeby nam...
O!
O, dwa staj. Maszyn...
Powiedz, ile masz punktów.
Stój tu, nie odpływaj mi.
O, tu jest świnia. A, dwie? A.
A mi pod wodę poszła.
Oj.
Stój tu, bezczelna świnia jedna. O!
O kurde, noc się robi. Weź szybko do schronu, ale ja muszę tą świnię zabić, tak? Właź do schronu już, Dominika.
Szybko teleportuj mnie!
A gdzie ty jesteś?
Pod wodą. O, już zdycham. Dobra, żyję. No bo mi świnia do wody uciekła i...
Dobra, ja muszę zapa... Mi też, o, przed...
Paula tam jest... O, daj mi mięso, ja mam tylko jedno, a ja... Ja zdycham.
Ja mam sześć.
Wyrzuć jej.
Ej, no to weź, poczekaj, w schronie ci dam, weź do schronu szybko, bo zaraz potwory.
Spokojnie, my jesteśmy na małej odludziu. Ale mam lagi, muszę wyjść i wejść.
Trzy świnki.
Wszystko przez ciebie.
A co ja ci zrobiłam? Nawet ci mięcha nie dałam, więc nie ma co.
Chodź tu. Chodź tu, bezczelna świnio. No jak mi ucieka w ogóle?
Dos...
Cały...
No bo one od A D H D dostają i trochę ich się odrodziło, wiesz?
Chcę wiedzieć. Gdzie ty jesteś? Tu! Ona mi kółeczka robi naokoło mnie. Za A D H D.
Dobra, ja...
No i zabiłam ją, a bez mięsa mi nie dała świnia jedna.
Ja nie... <laughs> Dokładnie! Jezus, jaki oddech! Ej, to mnie walnęło, a to ty.
Świnia, chodź tu.
Wiesz co, tutaj jakaś płaska powierzchnia jest pod wodą. Tak całkowicie. Co zobacz.
Pa.
<laughs>
Jak zwykle ktoś z mojej rodziny przeszkodził nam.
Mm, tak jak z mojej, taki mały trzpiotek, co obok mnie siedzi.
<laughs> Kasper.
Oj, sorry.
Zostaw moją świnię, to jest moja.
Przecież ja ją walę. Wiesz co, te po potwory jakoś tu się nie chcą chyba zespawnować.
No to lepiej dla nas.
O kurde, ja prawie życia nie mam.
Czy dałabyś mi łaskawie mięso, bo ja zaraz zdechnę?
A ile? Dwa.
Jedno wystarczy mi, albo dwa.
No te drzewo jest jakieś, nie wiem, nie chcę urosnąć.
O! Znalazłam mięso.
Czy je dałam?
A.
Te drzewo nie chce nigdzie urosnąć. Co za... O, tu może urośnie. Rośnie.
No wstaw je przy wodzie.
To tu se staw. O. Żyj.
Chyba na potwory się nie zrespią.
No, chyba że są już w naszym domku.
To chyba lepiej nawet.
Co?
Chyba nawet lepiej, ne?
No, w sumie... Zaraz, w sumie tak. Ale chyba że chciałybyśmy T N T wybuchnąć tą wyspę.
Nic na citach, Przanka. Nic na, na citach.
Ale nie, bo wtedy creepery byłyby potrzebne. A, moje mięcho! A! Zbyt duże ciśnienie, ja się tu duszę! Ja się tu duszę! Mam dwa mięcha. I zaraz dednę.
A mi świnie mięsa nie chcą dać. Już zabijam chyba świniamy.
Już prawie... Ej, myślałam, że dzień jest, bo tak trochę się jasno robiło, jak zdychałam.
Gdzie ty jesteś? No stój! No daj mi mięso, no nie bądź cham. Nie bądź szynko!
One mi tam mięcho dają nawet po dwa.
A mi raz dały tylko. Po jedno.
Oj, no.
No stój ty chamie jeden. A jedna się tam topi z tyłu.
<laughs>
Stój ty szybko. O, dała mi.
Mam! Idź na tą, co się przed chwilą zrespiła.
Poszło. No, do wody uciekła. Nie uciekaj, nie.
Gdzieś nie ma co robić, jak potworów nie ma i drzewko nie chce rosnąć. Mam osiem.
Może potem przemieści-, przemieścimy się, co?
Osiem.
Na inną wyspę. Bo tam widzę jakąś inną. Idę ją zobaczyć.
Tak. No, ona jest mniejsza niż dziesięć na dziesięć klocków.
Ale są czerwone kwiatki, można zrobić barwniki. Hello.
A do czego, jak tutaj nie ma owiec?
Tam są potwory!
O kurde. Huu.
Szkielet, zombie i creeper. I pająk.
Och.
Cała czwórka.
Jeszcze zombie.
No mówię, dwa zombie.
A trzy pająki.
I dwa pająki.
Cztery. D- trzy klipery. Cztery. Pięć kliperów. Sześć.
<laughs> O ja dziękuję, to jest wyspa respiących się normalnie potworów.
A! One do nas idą, one do nas idą, one do nas idą. Dwa klipery i nas nawiedzają. Dwa klipery.
Nie idź do naszej wyspy. Ej, tam, tam mamy pająki. Na naszej wyspie jest pająk i szkielet.
Jak to? Bo my sobie poszłyśmy.
I świnka jedna pływa.
A mnie gonią dwa klipery.
Nie idź na naszą wyspę.
No to co ja mam?
Bo tam...
Dobra, walczę z nimi. Walka wręcz. Walę patycz.
Jezus Maria, Paula, czy ty widzisz, co się dzieje na naszej wyspie?
A! No. Teraz jeszcze... A nie, drugi zapomniał o mnie. Ej, kliper! <laughs> Zombie! Szkielet. O nie, ze szkieletem będzie najgorzej. To wiesz co, ja le...
Tam są trzy szkielety.
Enderman. Jezus, respawn. Ja dziękuję.
Mnie, ata- mnie atakuje pająk.
A ja mam respawn, ale tam drewno mi... Nie, ja tam... Kurde. E... Gdzie ja się zres... Dominika?
Tak?
Czy to jest nasza wyspa ta pełna od potworów?
Tak?
Dzięki za wiadomość.
A gdzie ty jesteś?
I jeszcze świnkowa.
No tak, pewnie jeszcze świnkowa wyspa. No ja mam właśnie taki pewien problem, że mnie szkielet goni.
Ale to... A tam jest...
Jezus, on we mnie strzela i to jak? U, jestem.
Nie no, Enderman nam zabiera klocki! Nie! Paula, przez ciebie zginiemy.
Zaatakuję szkieleta od dołu.
Świnki bronią naszej wyspy!
<laughs>
Atak świnek! Świnki, atakujcie!
A... O kurde, ja powietrza nie mam, Jezus, a ja tego szkieleta nawalam. Wiesz co, chyba nie wygramy z tymi potworami.
Ja tam idę do naszego schronu jakoś.
Nie dojdziesz, ja mam zaraz respawn.
O kurde, ja nie mam powie... Respawn.
A, ja zaraz się zabiję! O, one mnie gonią! Respawn. Oj, hej. Gdzie?
Enderman ma tak fajnie trzyma se klocek.
To jest nasza wyspa? Ta pełna potworów?
No.
A, a tam przy naszej wejściu jest pełno...
Ja dziękuję! Wiesz, jaka tu jest głębina? Tutaj. Lawa.
Ech!
Idziemy?
Dawaj.
O, żelazo, tam jest kamień. Matko, lawa. A! Jezus Maria! Pająk! A! Potwory! Wypchnęłaś mnie! Ja tam nie idę. To ma... Ty nie wiesz, co do ciebie tam czeka.
Patrz, jesteśmy ocaleni, Paula!
Nie, zombie ciebie zombie.
Zombie. Zombiak! Pająk!
Ej, ale tutaj wrócimy, jak będziemy miały kilofy, bo tutaj węgiel jest. O, i to jak blisko.
Gdzie ty jesteś?
U góry. Wchodzę. Ej, ale to może przeczekamy. O, zaraz będzie dzień, zaraz dzień, zaraz dzień. Będą się palić.
Sorry, ale musiałam, musiałam użyć ci to, bo ja bym nie wyszła stamtąd.
O kurde, pająk. Aaa, szarża. Nie ochronię się. Nie ma. Nie przeżyjesz tego.
Chodź. Chodź do wody, no chodź, no chodź, Creeper. On mnie goni!
Tak.
Po co ja go zachęcałam?
Dobrze, że odwróciłaś im.
Ode mnie za przyjaciel!
O, mięsa!
Paulo, one mnie atakują.
A ja jestem w schronie.
No!
<laughs> No szczerość. A drzewko nadal nie chciało urosnąć.
Ja do ciebie już biegnę. Zaraz będę w schronie, kumasz to?
To może ja ci go otworzę.
No! Fajnie by było, Paulo, otwieraj go!
A! Creeper! Wybuch! Wybuch! Nie! Prawie wybuch! Wybuch w naszej kryjówce! Zombiak! Zombiak się pali! Zombiak się jara! No creeper tam jest! Ej, on na mnie... On na mnie czeka, zobacz! O kurde.
A!
Oj. Coś wyszłam... Ej, co jest? Ej.
Jesteś?
Jakoś tak wyszłam trochę... Ej.
Tylko te potwory się nie palą, a jest dzień.
Serwer jest pełny?
No!
Jakim cudem? Kto tam wlazł?
Bo człowiek se pływa, a Enderman se chodzi z klockiem.
Ej, ale nie, bo ja nie mogę wejść. Jak to możliwe, że jest pełny, jak jest na dwie osoby i tylko jesteś ty?
Co?
O, już! O, respawn. Nie no dobra, teraz... Ole, kurde, creeper został. A drzewko nie urosło. O, creeper, kli... O nie, szkielet został.
I Klipel.
Okej, jest dobrze, jest dobrze.
Dominika, ty, gdzie ty? Ej, ty jesteś... No chyba nie dla mnie. Ej, gdzie wzięłaś moje przedmioty? O, o, ale super! Kamień był?
Był, dwa były.
A.
A kto naprawi to?
Ej, ale doma dasz mi moje te rzeczy?
Co było twoje?
E, patyczki, mięcho, dirt.
Ja nie mam patyczków, ja mam tylko swoje.
Dwa, dwadzieścia cztery powinnaś mieć wtedy.
Nie, ja mam dwanaście moich. Trzymaj swoje monster spawnery.
<laughs> Ej no. Oddaj.
Trzymaj swoje mięska, swoje monster spawnery.
O, mięsko.
Tylko to mam. I jeszcze chcesz to od, od pająka, takie oko pająka?
O, o, oko.
I tylko to mam.
Dobra. Wie.
A resztę to mam dużo ziemi, ale chyba przeżyjesz bez ziemi, nie?
Ale tutaj trzeba załatać dziury.
No, przemieszczamy się, ja tu nie będę. No, ile tu jest tych potworów? Nie, ja stąd idę. Ja biorę swoje drzewko, swoje drzewko.
Jakie twoje?
No moje!
Creeper do ciebie idzie, creeper do ciebie idzie, a zaraz buchnie we mnie. Wybuch.
Żyjesz?
No.
Dobra, ja gdzieś płynę w ogóle, nie? Ja nie wiem gdzie.
No zostań tu, poczekaj, stawiaj te drzewko i już.
Nie, ja płynę.
Doma.
Płyniemy, chodź, płyniemy na, na, na inną wyspę.
A crafting table wzięłaś?
Yy, nie było go. Wybuch.
O ja dziękuję.
Przeżyjemy bez.
Beka będzie, jak do wielkiej wyspy dojdziemy.
No fajnie by było. Bo dużo drzew chociażby było i jakieś owce na łóżka.
Hmm, może? <laughs> Kto wie. A co my w ogóle w tym odcinku miałyśmy przedstawiać? Bo tak jakoś...
No, mieliśmy przedstawić, jak przetrwać pierwszą noc z Endermanem trzymającego klocka.
Creeperami.
No.
No, no to jakoś tej nocy nie przetrwałyśmy, bo parę razy dedłyśmy.
O, Zanka. No, Zanka, pilnuj czasu, żeby nam trochę, wiesz.
Hamalnica was goni.
Ale ja nie wiem, ile to już leci.
To se zobacz.
Ale B B. A tam, wrzuci się. Będzie trochę szło.
Wejdziemy na następną wyspę i...
Widzę, widzę tam, widzę tam ziemię. Yy, nie, nie ziemia. Piasek. Widzę piasek. I jakaś jakby dróżka taka, albo to lag. U, ale lag.
Ta dziura tutaj, nie?
Aha. I to jaki? O, ej, ej. Skończył się mi.
Co?
Lag.
Duża dziura tam jest.
Patrz, Paula, jaką mamy Brzanka wyspę.
No. <laughs> Zawsze coś.
Patrz.
Ej, ale ja mam nadal monster spawnery te cheatów. O kurde, ale się laguje. Ej, chwila.
Nie, bo ty coś nacisnęł.
Cicho, cicho. Cały komp mi się zalagował. Halo? Dominika?
Słychać cię, słychać.
No, ale mi się komp zlagował. Nic nie mogę zrobić. Nic, całkowicie.
Bo musisz coś nacisnąć.
O, o, coś się ruszyło. I znowu lag. Ja dziękuję. O, disconnect. Zaraz. Już do ciebie dołączam, tylko że trochę lagi mnie męczą. Oż, kurde.
Ale ten świat nam się wygenerował taki, że normalnie...
Ja dziękuję. Jakie lagi? Ja grać nie mogę.
To może zakończmy pierwszy odcinek, zrobimy nasze techniczne sprawy, w sumie twoje, i powrócimy kontynuować, ale już jako drugi odcinek, co?
A po co jako drugi? Zaraz, ja tutaj... Tutaj wszystko mi ja tu ustawię, że lagów nie będzie. No dobra. O, to się rusza. Dobra. Mniej więcej. Okej, nie ma lagów. Dobra. O, Dominika... O kurde, no dobra, znowu lagi.
Dominika jest.
Dominika, ty jesteś trochę daleko.
Dobrze, to chyba to koniec Brzanka pierwszego odcinka, co? Zakończmy, bo my dopłyniemy do jakiejś pierwszej wyspy i zaczniemy nagrywać drugi odcinek.
No, no, no to żegnamy się. Występowali Dominika sto dwanaście i Brzanka. Adios.
Do zobaczenia w następnym odcinku.